The best strength we try to build is actually the team, that we maybe don't have the big stars, but we are trying to build the team.
Być może nie mamy wielkich gwiazd, ale chcemy zbudować drużynę. To znaczy, że chcemy grać razem, chcemy wydobyć wszystko, co najlepsze z każdej zawodniczki.
That means that we need to play together, that we need to get the best out of every player, and to because they have good skills.
Dziewczyny wiele potrafią. Już nie raz pokazaliśmy, że potrafimy grać z najlepszymi.
Together we have shown that we can actually play against the best ones.
Naszą siłą jest klimat w drużynie, podejście do pracy.
So I think it's the team spirit and the attitude, and so that's have to take us maybe the next step.
Dzięki temu chcemy zrobić krok w przód.
Ja myślę, że naszą siłą jest to, że my mamy super atmosferę w drużynie i jesteśmy po prostu w tym razem. Czy w ważnych momentach na boisku, czy to są te gorsze, czy lepsze, czy wygrywamy, czy przegrywamy, my jesteśmy po prostu w tym razem.
Każda z nas indywidualnie wnosi pewną siłę i zmieniając nas na boisku, każdy wniesie coś dobrego do zespołu.
Na pewno to, co chcemy zbudować i cały czas budujemy, to powinna być nasza obrona i myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby wyglądała ona coraz lepiej. Też fajne jest to, że teraz mamy dwie obrony, bo od jakiegoś czasu trenujemy też obronę 5-1, która na pewno w momentach, w meczach wygląda bardzo dobrze, więc to też może być ta nasza siła, że kiedy jedno coś tam nie gra, to możemy zastosować coś innego.
Wydaje mi się, że mamy ten potencjał. Dużo nas wyjechało za granicę. Zbiera to doświadczenie na tych meczach ligowych, gdzie gramy przeciwko tym zawodniczkom, przeciwko którym spotykamy się na mistrzostwach. No ale według mnie brakuje tego czegoś, żeby to połączyć w zespół. No nie wiem, jak to nazwać, nie wiem, nie mówię, że nie jesteśmy zespołem, bo naprawdę myślę, że każda z nas wkłada mega serducho w to, co robimy na treningach. Tylko brakuje tej iskry. Dla mnie wyjście z grupy będzie czymś, z czego byłabym zadowolona, bo myślę, że mamy szansę. Zarówno reprezentacja Hiszpanii, jak i Portugalii jest w naszym zasięgu. A z reprezentacją Francji oczywiście możemy powalczyć.
We also want to qualify to the main round and
Chcemy zakwalifikować się do rundy głównej Mistrzostw Europy i zająć wyższe miejsce w klasyfikacji końcowej.
the rank, but again, I think we didn't have the good luck with the draw.
Ale trzeba zaznaczyć, że nie mieliśmy szczęścia w losowaniu grup.
We had some really good opponents, so for sure playing in some of the other groups will be good, but we have to face the teams that we got, and we could win three, we could lose also.
Mamy ciężkie rywalki, w innych grupach byłoby łatwiej, ale chcemy się zmierzyć z naszymi rywalkami. Możemy wygrać 3 mecze, ale i 3 przegrać. Mamy jednak nadzieję, że awansujemy do kolejnej fazy.
So I think, but for sure we hope that we can go through.
Już na ostatnich mistrzostwach Miałam takie wrażenie, że kurde, chyba teraz i jednak się nie udało do końca i na pewno wróciliśmy mimo wszystko z trochę opuszczonymi głowami, więc liczę, że to jest ten czas i mam wrażenie, że tak, jeszcze nie pokazaliśmy wszystkiego, co potrafimy.
Tutaj zawsze się wszyscy śmieją, bo ja jestem taką osobą, która wszystko manifestuje i przyciąga i ja oczywiście mówię tylko o tych dobrych rzeczach. Także ja jak najbardziej w nas wierzę i myślę, że możemy zrobić coś wielkiego po prostu.